O nie, i co teraz?
Ignacy, nic nie widać, a to przecież niezbędne przy nawigacji w delikatnej strukturze czasoprzestrzeni.
Wiem, dlatego się przygotowałem. Wykorzystałem do tego wynalazek wielkiego polskiego odkrywcy. Uwaga!
To ma być ten wynalazek?
Przecież to zwykłe wycieraczki.
Zwykłe? Józef Hofmann, opracowując ten wynalazek, dokonał prawdziwego przełomu. Ułatwił komunikację, bo w komunikacji widoczność to podstawa. Uwaga, ruszamy!
Juhu!
Juhu!
Ignacy, chyba w twoje obliczenia wkradł się jakiś błąd.
Dlaczego?
Ciii. To nie jest laboratorium.
A kto mówił, że wynalazcy zawsze pracują w laboratoriach? Zaraz sama się przekonasz. Poznajcie Józefa Hofmanna, wybitnego polskiego pianistę i wynalazcę.
Dzień dobry, dzieciaki. Witam was w mojej pracowni.
A gdzie są menzurki, silniki, kable?
Maja, może to jest tajne laboratorium? Tu na pewno w podłodze jest tajne przejście.
Zamiast szukać przejścia, lepiej posłuchajcie.
Dziękuję ci, Ignacy. Macie rację. Nie każdy naukowiec jest muzykiem, ale każdy naukowiec musi w swojej głowie łączyć wiele różnych dziedzin. Wynalazki wymagają otwartej głowy. Grając, patrzyłem na wahadło metronomu, co zainspirowało mnie do stworzenia wycieraczek. Łuki łączące nuty sprawiły, że pomyślałem o kształcie resorów samochodowych. W sumie wymyśliłem ponad siedemdziesiąt różnorodnych wynalazków. Udoskonaliłem mechanizm fortepianu, stworzyłem regulowany stołek dla pianistów. Długo też głowiłem się nad tym, jak zarejestrować dźwięk, aby móc go później odtwarzać.
Czyli jest pan pianistą, wynalazcą, a do tego lubi pan samochody. Super!
Świat ma w sobie wiele tajemnic, ale też podsuwa nam wiele rozwiązań. Trzeba tylko umiejętnie patrzeć, słuchać i myśleć.
Józef Hofmann, mimo że żył zupełnie w innej epoce, był prawdziwym człowiekiem renesansu. Niczym Leonardo da Vinci łączył bycie wybitnym artystą i genialnym wynalazcą.
Nigdy nie mogłam się zdecydować, czy zostać piosenkarką, tancerką, dentystką czy programistką. Teraz już wiem, że jeśli tylko zechcę, mogę robić wszystko!
Tylko pamiętaj, żeby przed borowaniem zębów ściągać baletki.
Ha, ha, ha. Ale śmieszne.
Czas wracać do domu. Ku nowym odkryciom!
Ahoj, przygodo!
Ahoj, przygodo!
Drove to you, my babe. With you, I'm stronger. I, I wave to.